Witam was bardzo serdecznie w naszej nowej serii Zagrajmy w Prototype dwa. Jeszcze w tą grę nie grałem, więc to dla mnie też będzie taką nowością. Znaczy się, to dla mnie będzie nowością, bo wy pewnie już w to graliście. Yy, tak, chcę no, rozpocząć nową grę. Nie będę jakimś hardcorem, ale też ład... <laughs> noobem też nie, no to normalny. Bo jednak nie chcę ryzykować na trudnym, jak pierwszy raz tą grę będę widział. Więc nie znam sterowania, nie znam nic, co się w tej grze robi. Znaczy się na pewno chodzi się wsadem, bo to jest normalne. A tak to to się okaże. Grać grałem może pięć minut prologu, żeby zobaczyć, czy się dobrze nagrywa. Bo jednak test trzeba zrobić, czy F P S-y nie spadają i tak dalej, czy dźwięk się nagrywa. No i to będzie nasza nowa seria, prowadzona równolegle z Zagrajmy w The Elder Scrolls pięć. Jeszcze mam zamiar rozpocząć jedną serię, żeby odcinki były na zmianę, a nie monotonia, codziennie Skyrim, więc no. Mam nadzieję, że to będzie jakieś takie bardziej przyjemne. Odcinki oczywiście po około dwadzieścia pięć minut, chyba że coś fabularnego się wtrąci, że będzie trzeba przedłużyć lub jeszcze będę chciał coś dokończyć, no to wtedy będą dłuższe albo krótsze, to się okaże jeszcze. Więc teraz mamy prolog, nie będę przewijał, oby się o prawa autorskie nie przyczepili. <laughs> Mam taką przynajmniej nadzieję. Ta seria jest już rozpoczęta na nowym kanale, bo taki miałem zamysł, żeby niektóre, żeby nowe serie rozpocząć na nowym kanale, a nie zostawały na starym, a później, że nie ma pierwszych odcinków lub coś w tym rodzaju. Odcinki ze Skyrima poprzednie przerzuciłem jako do playlisty, do nowej playlisty. A tak to co, zobaczymy, jak się ta gra będzie zapowiadać. Czytałem recenzję na ten temat i z recenzji wynika, że ta gra oferuje wielką rozwałkę. I gra uświadamia użytkownika, że jest w stanie zabić wszystkich. Ale to się dopiero okaże.
Ja staram się jeszcze czytać to wprowadzenie, bo, bo, bo to może być dosyć interesujące. W Prototype'a jeden nie grałem, ale zobaczymy, jak to będzie działać. Wiem tyle, że to jest apokalipsa zombie.
And no point of the violence and mayhem match the unexplained viral surge of the last seventy-two hours. There have even been reported sightings of Alex Mercer, the man largely acknowledged as the cause of the catastrophic outbreak.
I wiem, że wcielamy się w postać Hellera? Coś takiego. A Alex Mercer to jest z poprzedniej części główny bohater. Tak, Heller.
I miss you, Daddy.
I miss you too, baby girl.
Hmm. O, chyba już będzie. Albo jeszcze druga część. Jak poprzednio grałem na sprawdzaniu, to przewinąłem te wszystkie dema, żeby zobaczyć, jak się gra spisuje. Nie w demkach, bo w demkach wiadomo, że będzie zawsze sześćdziesiąt F P S, bo to, co to jest filmik. Ale zobaczyłem, jak się będzie sprawować w normalnej rozgrywce. W prologu szło pięknie. Ciekaw jestem, za ile to się skończy. I wiem, że my jesteśmy też zmutowani jak ten poprzedni Mercer. James Heller. No bo on wciągnął część wirusa z Mercera, coś takiego.
Ninja three three, this is Shogun. How copy? Ballista one one is Oscar Mike. E T A two minutes. Maintain present course.
Why are we even here? We're supposed to be peacekeepers, handling civilians and shit. Give this red zone bullshit to fucking Blackwatch. Shit. You want to leave a patrol mission up to those fucking baby killers?
Przepraszam, że się nie odzywam, no ale skupiam się na przeczytaniu tego, co oni mówią.
They just as soon blow this city to kingdom come. Yeah, yeah, I heard that, man.
Auć. Ciekawe, co było w stanie rzucić czołgiem. O, widzę, że już wszystko zmutowane, nawet ptaszki. Chyba to już będzie koniec. I zacznie się rozgrywka. A dokładniej prolog. Wszyscy członkowie załogi nie żyją.
Status of your squad.
O Boże.
Ninja three three, this is Shogun. Radio check. Ninja three three, do you need C A S evac?
Shogun, this is Ninja three three.
Copy three three. What's your squad status?
Verifying.
Jakie ładne ptaszki. O, to jest ten Mercer.
Holy shit.
Ładna ta gra. Ładnie graficznie się prezentuje.
Alex Mercer.
Alex Mer... Oh, shit. Red Crown, we've got Alex Mercer in R Z Grid three four. Repeat, Alex Mercer E A O, R Z Grid three four.
O Boże.
We are awaiting your command.
Jest w stanie rzucić czołgiem, niezły jest.
Ninja three three, this is Red Crown. We're sending reinforcements to your location.
Albo wozem opancerzonym.
Do not pursue Mercer. Repeat.
Red Crown, be advised. I'm not in fucking Blackwatch.
Ech, idziemy.
What the?
Aha, poderżnął mu gardło, ale i żyje, okej. Nawet nic mu się nie stało. <laughs> Niezły jest. Fotka. Ale widzę, że te, nawet dziur po nożu nie ma. No to niby grafika piękna, no ale z drugiej strony niedopracowana tak do końca.
What else you got? The hell is this punk up to?
Podążaj za Alexem Mercerem. Dobrze, podążać będę. I tak nie mam nic lepszego do zrobienia.
Oh!
Ptaszki. Tylko co to jest?
What?
Sępy, czy wrony, czy co?
You think I won't follow you in there?
Takie trochę brzydkie. Jak na razie to jest to wszystko oskryptowane jak w większości gier. Idź prosto, idź za głównym przeciwnikiem lub coś w tym rodzaju. O, nawet można atakować. Ciekawe.
Hello? Please help me! Oh, God, help me!
Oh, fuck.
Wow.
Shit.
Oj. No dużo z niego nie zostało. No nóżki. No, nóżek już nie uratujesz. Raczej nie.
Mercer! Don't you run from me!
No faktycznie, nie uciekaj, nie uciekaj. Oj. Helikoptery.
Sergeant Heller, you are trespassing on Blackwatch territory. You are to hold your position. A personnel carrier is inbound.
Oj.
Hmm, wyczuwam kłopoty.
Oh shit!
Naciśnij W spację. Nasz go odrzuciło, a tamten sobie grzecznie spadł.
You done running?
O, filmik kolejny. Co? Ej, co to? O Boże! Yy, przytrzymaj S Shift. Dlatego się tak zastanawiałem, bo jeszcze nie grałem, no to... Nie wiem, co dokładniej mam robić, no to. Yy, tak miało być? Ta, tak miało być. Nie. Tak nie miało być. No, trzymam shift, trzymam. Ciekawe, czy mi się uda przed nim uciec. Nie, chyba zaś mnie rozwalił. <laughs> No to widzę, że troszeczkę faili jest. S Shift. No i biegnę, no. Dużo to ja nie widzę, jak biegnę z tej strony. O, udało mi się. Czyli co ja wtedy zrobiłem? Wytłumaczycie mi to, co ja wtedy zrobiłem? Że wtedy mi się nie udało?
How's a virus make something like that?
No ja nie wiem, ale chyba zmutowało. No nie, no następny. Tak, dźgaj, dźgaj, dźgaj. I w mordę. I się zepsuł. Ale musiał na mnie spaść.
Get the fuck off of me!
<laughs> No dobrze, dobrze, zła, złaś, złaś.
Bitch.
Koniec wstępu? Zapisywanie i kolejny filmik. Tak ciekawie zrobione. Niby czarno-białe, ale pocisk, amunicja calutki czas. Kolorowa. Ładne. Oj. A on co mu robi?
Eee, przekazał mu część swojego D N A? Tak. Ciekawe. Powinien umrzeć po takim czymś. Jak mu pazury wbił w klatkę piersiową. Zgon na miejscu murowany. I wspomnienie zgonu swoich dzieci i żony. Albo swojego dziecka i żony, bo nie wiem, ile miał dzieci. Czyli jednak żyje. Ciekawe. Krew mi po oczach pryska.
No man should have survived this. His system is flooded with the virus.
Żaden człowiek nie mógł tego przeżyć. Jego organizm jest opanowany przez wirus.
Which is why you're going to run these experiments, Doctor.
And if you don't like the results, Colonel Rooks, then what?
Heller is Gentek property now. Things go sour, you burn the room.
Burn the... No, absolutely not. This specimen is priceless.
The Colonel said burn it. That's what you're gonna do.
It's time to begin.
Aha. Czyli chcą go spalić. A nie, uwolnili go.
Something simple at first. A mere survival stimulus.
What?
A, testy.
What the fuck is this?
Aha, zombiaczki. Standardowe. Jezu, jakie one są brzydkie. Fu. I kopa. Eee, okej.
Let me out of here!
You have what you need, Doctor Koenig? Colonel, please, we must learn all we can about the subject.
Hey, I can hear you!
Drzwi czwarte. Kolejne zombiaczki. A teraz już trochę większej ilości drzwi.
The raw data we're collecting here is like nothing I've ever seen before.
Okej. Okej. Gdzie dalej? Tu.
I'm gonna kill you when I get out of here!
Aha.
Hey!
Czyli na początku to trzeba po prostu ich porozwalać.
You hear me?
That's enough! He's too dangerous! Burn him! Rooks, you can't. He's far too valuable.
You're out of order, Koenig.
Aha.
Lieutenant Riley, hit the switch. Yes, sir. Burn order given per Colonel Douglas Rooks, oh two twenty-three hours.
Aha, czyli teraz mnie będą palić?
Get cleanup and recovery in there. Make sure he's dead.
Damn you, Colonel, this is no place for Your brand of barbarism. Don't get sanctimonious with me, you fucking ghoul. I've read your experiment reports.
Spalili mnie, ale ja pewnie nadal żyję. No, ekipa sprzątająca.
No signs of life, sir.
Żadnych oznak życia.
Make sure I don't need another Mercer running around.
<laughs>
Ah, shit! Shoot him!
Damn it!
Aha.
Release all specimen groups! Do it now!
No! Oh, Jesus! Oh, God! Get away from me!
Incredible! It healed him.
Zjadłem.
Shit. What the fuck did he do to me?
Riley, keep burning him!
Dobra, bijemy, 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 bijemy.
Gladly, sir. Heller, eat them! Eat them to survive!
Jak to zwykle ma się być.
Shut the fuck up, Doc.
Ej. Chyba beczkę wysadziłem. A przynajmniej takie mam wrażenie i przez to zginąłem. Dobrze, to chwyć go. Zjedz go.
Damn it! Release all specimen groups!
Bum, bum, bum.
Oh, Jesus, fuck, get me out of here!
Ta, sorry, że tak bardzo failuję, no ale pierwszy raz w to gram i tak za bardzo nie kapuję jeszcze, o co w tym biega.
Fuck did he do to me?
<laughs> Znaczy się wiem tyle, że trzeba pozabijać wszystko, co się rusza. Ja chcę chwycić. Ej, co jest znowu? <laughs> Ile jeszcze razy będę tak umierał? No już jem, już, już.
Release all specimen groups! Do it now!
Oh, Jesus, fuck, get me out of here!
Wypuścić ich więcej i więcej i więcej i więcej.
What the fuck did he do to me?
Nie wiem, co on ci zrobił. Cześć, zombiaczek.
Riley, keep burning him! Gladly, sir.
A ja chcę ci zjeść.
Heller, eat them! Eat them to survive!
No właśnie.
Shut the fuck up, Doc.
Ale coś chyba nie wyszło.
All non-essential personnel evacuate.
A wyszło zjedzenie.
I need a perimeter defense on this building.
Ale jednak wysadzenie tych beczek to nie jest dobry pomysł.
That's my cue to leave.
Dobra, jemy następnego. Jeszcze jednego. Trzeba się wyleczyć.
There we go.
Wow.
One more. One more.
Kolejny.
Fight through this, freak.
A teraz co? Aha, kolejne demko.
You're gonna pay for this.
Zapłacisz mi za to. No zapłaci, zapłaci.
Shit! The burn controls are dead. You guard that control room, Lieutenant. Oh, don't you worry. He's not getting out this way.
Hmm.
Okno laboratorium. Tam? Tam. Aha, R. I rzuć.
You fucking come up here! Come on!
Nie, to chyba nie tu. Tu.
Checkmate, this is Rattler one one.
Co jest?
We are on site in two mics. Good. Kill that son of a bitch before he gets out of the building.
Tak, tak. Wzmocniony skok. Aha. <laughs> Wystarczyło podskoczyć. A oni takie małe celność mają? Naprawdę? A strzelają i wszystko leci koło mnie. No dobre, dobrzy są, dobrzy. Tak, już się uwolniłem. No przynajmniej już po części jestem wolny. O.
What the hell? What the hell is this?
It's what you're meant for. It's why I chose.
A, Mercer!
What the fuck did you do to me?
I gave you the Mercer virus. That's what they call it, right? The same virus two years in a row. And the same Blackwatch here to save New York. Wake up, Heller. This is no viral outbreak. This is a bioweapons test. Designed by Gentek. Controlled by Blackwatch. Blamed on me. And this peon here is gonna prove it to you. James Heller, meet Blackwatch Lieutenant Mark Simon. Let it happen. Let it come to you. Let the truth sink in.
Aha, wspomnienia tamtego? Ciekawe.
Mercer's interference with the New York detonation was bad enough. He cannot remain at large.
Oh, you're afraid he might fuck things up even more?
I was on the Gentek team that developed that virus, Simon, in nineteen sixty-four. I will not see my life's work ruined.
Aha, faktycznie broń biologiczna. Faktycznie.
What the hell was that?
Every living thing you consume makes you stronger. You take their shapes, and you take their memories.
Aha.
I've heard you talking. I've seen your weird virus shit, but I haven't seen nothing that'll make me believe you over them.
No? They cut you, Heller. They put you in a cage with fifty starving infected, and then they tried to burn you alive.
No to fakt. Próbowali.
I didn't release the virus. And I didn't kill your wife and kid.
So what do you want? You want to fight them?
I want to destroy them. Blackwatch and Gentek and their virus. And I want your help.
Przepraszam, że tak się mało odzywam, no.
Something you need to do first.
<laughs> Skupiam się na tym, co oni mówią.
Experimenting with the virus, making all kinds of infected creatures.
Mnie ta fabuła dosyć bardzo interesuje.
You need that D N A.
Dosyć bardzo.
When you're ready, I'll find you.
And for God's sake, man, put some fucking clothes on.
<laughs> No, no, wyglądasz jak taki kosmita. Niezły jest. <laughs> Jak można się szybko przebrać? No, takie coś wyrasta z siebie i masz ubranko gotowe. Tak. Szycie na miejscu. I na wymiar. Ciekawe.
Patrols are all running around looking for something, and, and it's not us. They're not looking for us at all, so...
Ech, jeszcze nie zarażeni. Sprawdzanie. A ciekaw jestem, gdzie jestem ja. Tu jestem, idę sobie.
This shit ain't causing me no problems, man.
Ta.
Oh, son of a... Viper, this is two five. I got artists in grid one nine. Copy two five, S O P, over.
<laughs> Nawet podczas takiej epidemii, nie, zawsze można pomalować, nie?
Roger that, Viper. Okay, ass fucks, knees on the line, papers are mine. Come on. Captain, this place reeks. Permission to disinfect. Yep, I come to that. Hey, where are you going?
Na spacer.
Hey, are you hard of hearing? I said knees on the line, bro.
I chyba teraz zacznie się wielka bitwa. Yy, szukają mnie. Naciśnij E, a następnie ta. No dobrze, mam go zjeść. <laughs> Mm, mniam. Pozostałe formy są przechowane z pamięci. Aha. Mogę się w nich zmieniać, fajnie. Biegnij, aby uciec przed alarmem.
Find some cover.
No podskocz, na górę, na górę! Mówiłem ci coś. Okej. Okay. Przemiana.
God damn, this is gonna come in handy.
To może się przydać. <laughs> Zmiana formy jest bezpieczna, gdy nie znajduje się w stanie alarmu. Zmiana na wybraną formę jest niebezpieczna tak długo, jak długo jest zaznaczona na czerwono.
All right, I should get to higher ground. Find out where I am.
Dzięki zmiany formy nie jest ona bezpieczna.
Black Watch Commanders, we have a missing Gentek test subject in the area. Name is James Heller.
Zakończę już w tym miejscu ten odcinek, więc do zobaczenia w następnych odcinkach. Będziemy kontynuować granie. No to co? No to cześć, jakąś łapkę, cokolwiek.
Yeah, you just try and
Pa, pa.